Wszyscy zignorowali młodego Japończyka w restauracji, nie wiedząc, że był prawdziwym właścicielem tego miejsca. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Najbardziej prestiżowa restauracja w centrum tego wieczoru tonęła w luksusie. Ciepłe światła, błyszczące kieliszki i stały szmer eleganckich rozmów. Pośród całego tego widowiska drzwi się otworzyły i wszedł młody Japończyk, ubrany prosto. Ciemny sweter, dżinsy i spokojne spojrzenie. Nikt go nie przywitał, nikt się nim nie zajął. Słychać było tylko szept między kelnerami. Pewnie się zgubił. Spójrz, nawet nie ma marynarki, mruknął jeden. Albo przyszedł szukać pracy, odparł drugi ze śmiechem. Młody mężczyzna podszedł do recepcji. Dobry wieczór. Czy mógłbym dostać stolik dla jednej osoby? Zapytał uprzejmie. Recepcjonista zmierzył go wzrokiem z góry na dół i z pogardą odpowiedział. Przykro mi, proszę pana, mamy listę oczekujących, nie spoglądając nawet na salę, gdzie kilka stolików było pustych. Starszy mężczyzna w niebieskim garniturze, z wyniosłym uśmiechem, usłyszał rozmowę. Był jednym z najbardziej stałych klientów, znanym z ego i bogactwa. Wpuśćcie go, zaśmiał się. Chcę zobaczyć, co zamówi. Może przyniósł swój ryż w pudełku? Śmiechy rozniosły się po sali jak nieprzyjemne echo. Młody mężczyzna skłonił głowę z szacunkiem i czekał cierpliwie. Po chwili podeszła do niego kelnerka, Laura, która dyskretnie zaprowadziła go do stolika w rogu. Proszę się nie martwić, panie. Ja się panem zajmę, powiedziała łagodnie. On skinął z wdzięcznością. Ale atmosfera się nie poprawiła. Ten sam klient w niebieskim garniturze nie mógł powstrzymać się od prowokacji. Hej, przyjacielu! Krzyknął ze swojej ławy. Sprawdziłeś, czy ceny cię nie przestraszą? Tutaj ramenu za darmo nie dają. Kilku pracowników zachichotało nerwowo. Laura zacisnęła usta, starając się zachować spokój, nalewając wodę. Młody mężczyzna spojrzał na nią i szepnął. Nie martw się, kultury nie da się kupić za pieniądze. Uśmiechnęła się nieśmiało, lecz jej gest przerwał menedżer, który podszedł z surowym tonem. Laura, nie trać czasu na stoliki, które nie są tego warte. Zajmij się ważnymi klientami, powiedział z pogardą, patrząc na Japończyka. Chciała coś odpowiedzieć, ale on już odszedł. Młody człowiek wziął menu spokojnie, choć jego oddech był cięższy. Każde spojrzenie, każdy szept wokół ciążył mu jak kamień. Spróbował zamówić po angielsku, ale kelner udawał, że nie rozumie. Laura znów pomogła, tłumacząc cierpliwie. Jedno proste danie, ryż z gotowaną rybą, powiedziała. Kelner przewrócił oczami. Tego nawet nie ma w menu, ale zobaczę, co da się zrobić, mruknął z kpiną. Gdy czekali, klient w niebieskim garniturze podszedł do stołu z kieliszkiem w dłoni. Powiedz, przybyłeś z tak daleka tylko po to, by tu zjeść? Zapytał z udawaną uprzejmością.
Chciałem poznać to miejsce, odparł młody człowiek spokojnie. Poznać? Zaśmiał się mężczyzna. Mam nadzieję, że masz z czego zapłacić. Tu nie dają na kredyt. Laura spróbowała interweniować. Proszę pana, niech pan przestanie go niepokoić. Spokojnie, żartuję, odparł wyniośle. Ten typ ludzi wie, że takie miejsca nie są dla każdego. Cisza spadła jak cios. Młody człowiek spojrzał na niego bez strachu, spokojem, który tylko pogłębił zakłopotanie. Ma pan rację, powiedział cicho. Nie każdy potrafi zachowywać się w eleganckich miejscach. Mężczyzna zmarszczył brwi, lecz zanim zdążył odpowiedzieć, menedżer go zawołał i odszedł, śmiejąc się pod nosem. Laura odetchnęła z ulgą, ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Posiłek przyszedł dopiero po czterdziestu minutach, zimny. Młody mężczyzna nie powiedział ani słowa. Złożył dłonie, pochylił głowę i pomodlił się, zanim zaczął jeść. Ten prosty gest wystarczył, by wzbudzić nowe kpiny. Patrzcie, modli się do swojej ryby, zażartował kelner. Laura nie wytrzymała. Dość, wyszeptała stanowczo. Nie macie pojęcia, kim on jest. Właśnie. I wygląda, że sam też nie wie, gdzie jest, odpowiedział drugi. Młody Japończyk skończył posiłek w ciszy, zostawił dokładną zapłatę i mały napiwek. Przed wyjściem spojrzał na Laurę i powiedział cicho. Dziękuję za szacunek. Czasem to warte więcej niż wszystko, co można kupić. Laura patrzyła, jak odchodzi, czując w sobie wstyd i dziwne przeczucie. Nikt nie zwrócił uwagi, że gdy młody człowiek przekraczał drzwi, menedżer i bogacz wciąż się śmiali, przekonani, że upokorzyli kogoś bez znaczenia. Jeśli ta historia ci się podoba, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i napisać komentarza. Tej nocy los już przygotowywał powrót młodego mężczyzny. Powrót, którego nikt nie zapomni. Następnego ranka po restauracji krążyły plotki. Pracownicy żartowali z Japończyka, który nie wiedział, gdzie przyszedł, a inni śmiali się z Laury, która broniła nieznajomego. Nikt nie znał jego imienia, wszyscy byli pewni, że nigdy nie wróci. Tymczasem przed południem menedżer odebrał telefon, który go pobladł. Jak to, dziś kontrola? Jąkał się, odkładając słuchawkę z potem na czole. Przyjeżdża ktoś ważny z grupy właścicieli, mruknął natychmiast. Wszyscy rzucili się do sprzątania, udając uprzejmość. Nikt nie podejrzewał, kim będzie ten gość. Kilka minut później czarny samochód zaparkował przed restauracją. Laura, ustawiając stoliki, podniosła wzrok i zamarła. To był on. Ten sam młody Japończyk, spokojnie idący z rękami w kieszeniach. Pracownicy patrzyli po sobie, zdezorientowani. Znowu ten typ, mruknął jeden z kelnerów. Bez wstydu.
Menedżer zirytowany zatrzymał go w wejściu. Proszę pana, prosiłem pana wczoraj, żeby pan nie wracał. To nie jest miejsce dla pana. Młody człowiek spojrzał na niego przez chwilę i spokojnie odpowiedział. Dziś już jest. Laura próbowała coś powiedzieć, lecz menedżer ją uciszył gestem. W tym momencie pojawił się znów klient w niebieskim garniturze, tym razem z dwoma wspólnikami. A to mój przyjaciel od ramen, zawołał z szyderczym śmiechem. Wróciłeś, bo byłeś głodny, chłopcze? Śmiech wypełnił salę. Laura zacisnęła pięści. Młody mężczyzna usiadł spokojnie przy wolnym stole. Cisza była nieznośna. By go upokorzyć, menedżer zawołał głośno: podajcie mu coś najtańszego z menu i szybko, nie chcę scen przy inwestorach. Nagle z kuchni wyszedł starszy kucharz. Zamarł na widok młodego mężczyzny. Jego wzrok padł na tatuaż na jego szyi. To niemożliwe, wyszeptał. Podszedł powoli, drżąc. Przepraszam, proszę pana, czy mógłby pan pokazać swój tatuaż? Zapytał z szacunkiem. Młody Japończyk skinął głową, lekko odsłaniając szyję. Kucharz cofnął się, blady. Panie menedżerze, powiedział drżącym głosem. Pan właśnie nakrzyczał na nowego właściciela sieci. Restauracja zamarła. Śmiechy ucichły natychmiast. Bogacz z garnituru wypuścił kieliszek. Menedżer się zająknął. Właściciela? To na pa... Niemożliwe. Kucharz przytaknął. To syn założyciela. Odziedziczył całą sieć po śmierci pana Tanaki. Widziałem go na posiedzeniu zarządu. Ten tatuaż to jego rodzinny znak. Laura zakryła usta, nie wierząc własnym oczom. Młody mężczyzna wstał powoli, jego wyraz twarzy spokojny, lecz pełen autorytetu, jakiego nikt tam wcześniej nie widział. Wczoraj przyszedłem bez zapowiedzi. Chciałem zobaczyć, jak traktujecie ludzi, kiedy myślicie, że nie mają znaczenia, powiedział spokojnie. I jasno mi pokazaliście, jakie wartości tu panują. Menedżer próbował się tłumaczyć. Proszę pana, to nieporozumienie. Personel nie wiedział. Nie, to nie było nieporozumienie, przerwał. To był brak szacunku. A tego nie da się naprawić wymówkami. Bogaty klient podniósł się z miejsca, zestresowany. Żartowałem, George. Nie chciałem obrazić. Młody Tanaka spojrzał mu prosto w oczy. Żart? Upokorzenie drugiego człowieka to nigdy nie żart, tym bardziej w miejscu, które ma reprezentować doskonałość. Po chwili ciszy wskazał Laurę. Ona była jedyną, która rozumiała, co znaczy słowo szacunek. Od dziś będzie nową menedżerką tej restauracji. Laura zamarła. Reszta personelu patrzyła w osłupieniu. A reszta, kontynuował młody właściciel, ci, którzy się śmiali, którzy odwracali wzrok, którzy gardzili bez powodu, nie będą tu więcej pracować. Jego głos był spokojny, lecz niepodważalny. Menedżer spuścił głowę. Bogacz próbował protestować, ale już dwóch ochroniarzy prowadziło go do drzwi.
Laura podeszła do młodego Tanaki, wciąż drżąc. Nie wiem, co powiedzieć. Zrobiłam tylko to, co każdy powinien zrobić. On po raz pierwszy się uśmiechnął. I właśnie dlatego zasługujesz na więcej, niż myślisz. Miejsca zmieniają się, kiedy są w nich ludzie, których nie zepsuły pozory. Pożegnał się z personelem i przed wyjściem powiedział słowa, które wszyscy zapamiętali. Szacunku się nie wymaga, szacunek się okazuje. A wy właśnie nauczyliście się tego w najtrudniejszy sposób. Zapadła całkowita cisza. Nikt nie odważył się poruszyć. Laura patrzyła, jak czarne auto odjeżdża powoli, czując mieszaninę podziwu i ulgi. Nigdy więcej nie zobaczyła młodego Tanaki. Ale od tego dnia restauracja zmieniła się całkowicie. Pracownicy zaczęli traktować każdego klienta z godnością, na jaką zasługuje. A gdy ktoś pytał o historię tego miejsca, Laura odpowiadała tylko: tutaj nauczyliśmy się, że pozory mylą, ale prawda zawsze wychodzi na jaw. Nigdy nie wiesz, kto kryje się za maską. Pozory mogą mylić, ale szacunek i godność zawsze muszą być niezbywalne.